Ogłoszenia parafialne za nami, więc teraz przedstawię naszych szanownych, wspaniałych gości. Jest z nami pan wiceprezydent Wrocławia Jakub Mazur, dyrektor artystyczny Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Dialog Wrocław Mirosław Kocur oraz dyrektor Strefy Kultury Wrocław Olga Nowakowska. Pozwolicie Państwo, że najpierw oddam głos panu prezydentowi.
Bardzo się cieszę, że mogę reprezentować miasto. Pozwólcie Państwo, że zacznę od cytatu Jerzego Grotowskiego, który mówił, że teatr może być spotkaniem człowieka z człowiekiem, może być miejscem prawdy, ale do tego dodam, z uwagi na to, że mamy międzynarodowy festiwal, dodam cytat Petera Brooka, który mówił, że teatr zaczyna się tam, gdzie jest spotkanie. No i gdzie indziej, jak w mieście spotkań we Wrocławiu możemy mówić o teatrze, możemy przeżywać go, możemy być miejscem, które w sposób szczególny, międzynarodowy, na niezwykle wysokim poziomie rozmawia i przeżywa teatr. Ja bardzo dziękuję i chciałem tutaj podziękować pani Oldze Nowakowskiej i panu Mirkowi Kocurowi za to, że w taki odważny sposób kształtują strefę kultury, strefę innowacji, ale też spojrzenia na tą niezwykle trudną i wartościową dziedzinę sztuki, jaką jest teatr. Cieszę się, że 12 zespołów na 8 wrocławskich scenach już od 12 do 18 października, więc od niedzieli do soboty będziemy mogli przeżywać niezwykłe wydarzenia. Wydarzenia, które przyjechały do nas z Polski, z Belgii, Francji. Okazuje się, że Belgia jest złączona z Argentyną, więc i Ameryka Południowa, i Azja, bo to Japonia, Tajwan, Chiny, Hongkong. Ja sam bardzo się cieszę na ten program i już jestem zapisany w 3, pani dyrektor, czy na 4 wydarzenia z uwagi na gęsty kalendarz i wszystkich Państwa w imieniu organizatorów, w imieniu prezydenta Jacka Sutryka i własnym serdecznie zapraszam do aktywnego uczestnictwa w tym niezwykłym, na najwyższym poziomie wydarzeniu, które dzieje się w naszym mieście. Mieście spotkań, mieście teatru. Dziękuję.
Uważam, że artyści, intelektualiści, ludzie myślący powinni przede wszystkim diagnozować rzeczywistość i mówić, co jest ważne dzisiaj.
Ja myślę, że ta rewolucja technologiczna, która w tej chwili eksploduje i przyspiesza, wszystko przyspiesza, bo to nie tylko chodzi o to, że są nowe technologie, nowe gadżety, nowe komputery, sztuczna inteligencja, ogólna sztuczna inteligencja, ale też cała kultura przyspiesza za sprawą tych technologicznych rewolucji. I chcieliśmy zaprosić tutaj artystów. Wiele negocjacji trwało od 2 lat. Te zespoły, które udało nam się zaprosić, proponują najwyższej rangi sztukę światową. To, co Państwo będziecie mogli zobaczyć, szczególnie w wykonaniu tych grup z Azji, to jest coś, czego się nie da nigdzie indziej zobaczyć. Znaleźliśmy zespoły, które bardzo rzadko do Europy przyjeżdżają. Sankaijuku to jest najwybitniejsza grupa teatru, nie tylko buto, teatru w ogóle w Japonii, która od 50 lat istnieje i prawdopodobnie to jest ich ostatnie tournée, ponieważ rok temu w marcu zmarł ich twórca Ushio Amagatsu, który stworzył ten spektakl. I ten spektakl, który Państwo będziecie mogli zobaczyć, Totem, to jest taka być może ostatnia pieśń miłosna tego zespołu, który jest unikalny, ponieważ to jest jedyny taki teatr na świecie, który materializuje na scenie metafizykę. Ja mam straszne problemy z realnością świata. Uważam, że do końca nie jestem pewien, czy my nie żyjemy czasem w symulacji. To jest moja obsesja od dzieciństwa. I stąd pomyślałem, być może to jest taki temat warty podjęcia. Będziemy się pytać tych artystów, którzy tu przyjeżdżają, jak oni symulują świat. Czy oni naprawdę myślą, że to, co jest na zewnątrz, to, co widzą nasze zmysły i postrzegają, czy to jest realne, czy to jest może symulacja post ludzi z przyszłości. Oprócz spektakli, takich właśnie, jak mówię, Genialna Azja, Huang Yi, który tutaj już jest w tym hotelu, zaprezentuje nowatorskie myślenie na temat współpracy nowych technologii z człowiekiem. Długo szukaliśmy kogoś, kto by używał nowych technologii na najwyższym poziomie. On ma prototypowe roboty, które będziecie Państwo mogli zobaczyć. Strasznie ciężkie, niesamowicie spektakularne. I te roboty wchodzą w dialog z człowiekiem. Będziemy we wtorek, trzeciego dnia festiwalu, mieć debatę w Bibliotece Uniwersyteckiej, w której Huang Yi i jego tajwański zespół będzie głównym bohaterem. Zaprosiliśmy wybitnego kryminologa, wybitną panią profesor fizyki z Politechniki i wybitną kulturoznawczynię, która napisała, i też sinolożkę, która napisała o Huang Yi swój doktorat i teraz książkę, która się ukaże. I spróbujemy się zastanowić, jaka jest przyszłość sztuki z perspektywy kogoś, kto na wyspie Tajwan ma dostęp do zupełnie najnowszych, nieznanych u nas w Polsce technologii i co on myśli o tym używaniu technologii przez człowieka, czy rzeczywiście roboty zastąpią nas, ludzi, czy nas skolonizują, czy ten świat sztucznej inteligencji przejmie kontrolę nad ludzkością.
Będziemy mieć 3 pokazy dyplomów Akademii Teatralnej Wrocławskiej. Po prostu chodziło też o włączenie młodych artystów w program festiwalu. Mamy też Specjalny, dedykowany teatrowi przegląd filmów w kinie Nowe Horyzonty. To są również trzy filmy połączone ze sobą przez temat, którym jest teatr. I oczywiście mamy jak zwykle w programie festiwalu spotkania w dialogu. W dialogu to jest cykl tych spotkań i one tak dokładnie się nazywają. I każdego dnia, kiedy dany zespół teatralny będzie występował, o północy w sieci ukaże się rozmowa z najważniejszym artystą, który jakby tworzył dane dzieło.
Tak naprawdę można powiedzieć, świętujemy prawie 25 lat. Pierwsza edycja była w 2001 roku, ale wiadomo, że była organizowana od 2000 roku. Tak więc można powiedzieć, że to jest takie 25-lecie tego teatru. 4 lata temu świętowaliśmy 10. edycję, teraz mamy 11. edycję. 10 edycji przygotowała założycielka tego festiwalu Krystyna Meissner. Ona była niezwykłą osobą, wizjonerką, naprawdę widziała ten teatr, nie tak jak mówi Stanisławski Wielki. W tym roku fantastyczny program przygotowany przez profesora Mirosława Kocura. Nie zapominajmy, Mirosław Kocur, Mirosław Kocur, on jest profesor doktor habilitowany Mirosław Kocur, teatrolog, reżyser, a nawet zdradzę Państwu, że budowniczy mostów, bo miał taką w swojej historii też dawno, dawno temu epizod.
Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy do uczestnictwa w festiwalu Dialog Wrocław już teraz od 12 do 18 października. Na 8 scenach we Wrocławiu 12 zespołów z Polski i z zagranicy zaprezentuje fantastyczne przedstawienia. Cały program jest dostępny oczywiście na stronie dialogfestiwal.pl, ale tam też Państwo znajdziecie dla siebie dodatkowe różne inne wydarzenia. Na rynku wrocławskim możecie oczywiście pooglądać na Świdnickiej wystawę poświęconą festiwalowi tegorocznej edycji. Będą również 3 filmy w kinie Nowe Horyzonty prezentowane. Filmy, które dotyczą między innymi tematyki teatralnej. Współpracujemy razem z Akademią Sztuk Teatralnych, gdzie w ramach festiwalu też będą zaprezentowane 3 dyplomy młodych naszych adeptów sztuki reżyserii, no i oczywiście studentów Akademii Sztuk Teatralnych tej filii we Wrocławiu. To jest takich dodatkowych rzeczy. W internecie Państwo znajdziecie coś niesłychanego, a mianowicie po raz pierwszy zdecydowaliśmy się, że spotkania z artystami nie będziemy ich na żywo robić, tylko zostały nagrane albo będą nagrane, bo będą też robione tutaj na bieżąco w trakcie festiwalu. Spotkania i rozmowy z artystami. Te oczywiście rozmowy będą później prezentowane w internecie. Znajdziecie ich na naszych kanałach YouTube, na naszych kanałach facebookowych. Wszystkie będą oczywiście tłumaczone na język polski i angielski, wtedy kiedy to oczywiście wymaga.
I każdego dnia takie spotkania będą prezentowane. Najprawdopodobniej zrobimy to tak, że w momencie, kiedy rozpoczyna się dane przedstawienie, będące w cudzysłowie w ścieżce, Państwo, którzy uczestniczycie w festiwalu od dawna, wiecie, czym jest ścieżka. Jest takim elementem festiwalu, w trakcie którego idąc za ścieżką można pooglądać wszystkie przedstawienia, nawet jeśli one są czasem 2-3 razy prezentowane, ale można pooglądać wszystkie przedstawienia każdego dnia, jedno albo dwa i przez cały festiwal być razem z nami i zobaczyć wszystko, co jest możliwe na dialogu.
Nawet powiem to jako krytyk teatralny bardziej niż rzecznik, który jeszcze dodatkowo bardzo dużo wyjeżdża za granicę, ogląda różne festiwale teatralne, bo ta perspektywa rzeczywiście dopiero wtedy pokazuje, że ten dobór, tak jak pani powiedziała, jest różnorodny, jest bardzo wysmakowany, powiedziałbym wyrafinowany. I największą wartością festiwalu Dialog Wrocław i tego programu skonstruowanego przez Mirosława Kocura jest fakt, że tych wszystkich propozycji poza tymi europejskimi, mówię o tych azjatyckich, właściwie nie możemy zobaczyć na żadnym innym festiwalu. Stąd też jest niemałe zainteresowanie gości z zagranicy, żeby do nas przyjechać i te rzeczy obejrzeć, no bo nasuwa się to samo, że do Hongkongu jest trochę dalej niż do Wrocławia. Program jest bardzo różnorodny, kompanie są absolutnie topowymi, światowymi kompaniami w swojej dziedzinie. Teatr Buto Sankai Juku, no to jest to jeden z najlepszych teatrów Buto w Japonii, no to sama jakby logika pokazuje, że też na świecie. Tao Dance Theater, kompania z Pekinu, dopiero co dostała najwyższe laury w Wenecji na Biennale w kategorii taniec, więc jak widać Geibert to jest również artysta bardzo, że tak powiem, teraz modny, ale nie tylko modny, tylko pożądany, ponieważ w ogóle teatr generalnie skręca w taką bardzo interdyscyplinarną formę. Stąd bardzo też dobrze oceniam to wyczucie profesora Kocura, który poszedł niejako trochę za tymi trendami, których jeszcze nie ma. Generalnie w Europie, to tylko ostatnie zdanie, robi się tak festiwale, że po prostu kontraktuje się te modne nazwiska i one tak jeżdżą od jednego miasta do drugiego i właściwie jak się zobaczy coś w Berlinie, to już nie trzeba oglądać tego we Wrocławiu, w Paryżu, czy w Lozannie, czy w Madrycie, bo następuje taka środowiskowa fluktuacja. Walorem i największą korzyścią z przyjechania do Wrocławia jest fakt, że te wszystkie rzeczy są nieobecne na tych festiwalach w takiej cyrkulacji. Pojedynczo oczywiście są zapraszane i można je gdzieś zobaczyć, ale w takim natłoku ten program to jest po prostu dream program, powiedzieliby moi koledzy kuratorzy, i jego największą wartością jest to, że jest kompletnie taki trochę nieprzewidywalny, że ja dostaję takie informacje od kolegów, mówię, wow, ale żeście zrobili zestaw.
Spotykania z tymi wszystkimi artystami, których próbowaliśmy do Wrocławia ściągnąć, To były dla mnie znakomite przygody też intelektualne i też emocjonalne, ponieważ ci ludzie w prywatnych kontaktach są wspaniali. I ci wszyscy artyści to są już wybitni artyści, chociaż niektórzy są bardzo młodzi i oni już nie mają kompleksów. Oni już nie muszą się bać, że coś głupiego powiedzą, że wyjdą śmiesznie, że będzie kadr jakiś taki niekorzystny. To są ludzie bardzo uczciwi i strasznie przyjacielscy. Nie spotkałem się ani razu z sytuacją, w której trzeba by jakimiś manipulacjami kogoś namawiać do przyjazdu. Kiedy rozmawiałem, a przede wszystkim to było dla mnie zaskakujące z tymi artystami z Azji. Gay Bird z Hongkongu po kilku spotkaniach online powiedział, to ja do was przyjadę, tylko mi znajdźcie jakieś pieniądze na ten samolot. I oczywiście znaleźliśmy i on tutaj przyjechał nie raz, ale dwa, żeby w browarze mieszczańskim stworzyć. Spędziłem z nim dwa razy cały dzień. To było znakomite, bo ja rzeczywiście niezwykle ciepły człowiek i bardzo interesujący do poznania, bo to oni myślą inaczej i to rozmowa z takim człowiekiem z Tajwanu, z Chin, czy właśnie jak z Hongkongu Gaybird, jest zawsze wzbogacająca, bo szczególnie jak chodziłem z Gaybirdem po Wrocławiu, bo on mi pokazywał to miasto inaczej, bo on widział inne rzeczy, co innego dla niego było ważne. Ja bardzo go poprosiłem, a słuchaj Gaybird, a gdybyś tak jakieś fragmenty wrocławskiej architektury użył jako performerów, nie, że na tych ścianach będziemy coś wyświetlać, tylko że to będą aktorzy w swoim performansie. I on się strasznie do tego zapalił. No i znaleźliśmy się browar mieszczański, który on spróbuje ożywić. Czyli to nie będzie tylko, że on użyje tej przestrzeni do tego, żeby swoje własne rzeczy pokazywać, tylko on je tam będzie starał się użyć do ożywienia browaru mieszczańskiego. Coś, co się czasami wydarza tutaj też innym artystom. No więc to bardzo, bardzo było wzbogacające to wszystko. Ale nie tylko oczywiście z Azjatami, bo pojechałem specjalnie, żeby spotkać do Nicei, pojechałem specjalnie, żeby spotkać teatr Peeping Tom, bo dowiedziałem się od Krzysztofa Mieszkowskiego, że jest jakiś legendarny, niesamowity teatr w Belgii, który należałoby tu zaprosić. No i to oczywiście zacząłem z nimi korespondować i tak dalej. Okazało się, że oni będą mieli premierę w Nicei. Pojechałem ich spotkać i spędziłem 5 godzin, jednych z najwspanialszych 5 godzin w życiu, bo to była próba, na której oni mi pokazywali fragmenty tego, co będzie ich spektaklem właśnie, który tutaj do Wrocławia przyjedzie, Kroniki. Ale przede wszystkim mogłem zaprzyjaźnić się z tymi tancerzami, którzy są zupełnie niewiarygodnej, jakby niewiarygodnego talentu. Oni są w stanie zrobić wszystko swoim ciałem, a do tego mają poczucie humoru, są otwarci i te 5 godzin to było wspaniałe. Jakby zaprzyjaźnianie się z zupełnie nowymi ludźmi. Oni są z całego świata, bo to nie tylko Belgowie. Reżyserka zresztą jest Argentynką, więc tam wszystko jest zupełnie międzynarodowe. I to mi się wydało niesamowicie atrakcyjne w zderzeniu z taką grupą, którą też zaprosiliśmy. Nazywa się to Tao, ten teatr Tao z Chin.
I to jest klasztor Shaolin. Więc z jednej strony mamy genialny teatr ruchu, który jest poparty jakąś nieludzką dyscypliną, jakimś rodzajem klasztornego, mnisiego pracowania, zdyscyplinowania, które nam w Europie jest zupełnie obce. A z drugiej strony mamy Peeping Tom, luz, wesołość, humor, kawa podczas próby, zupełnie coś, czego nie ma u tych Chińczyków. Ale efekty są podobne. Są dwa genialne spektakle, w których ciała są zupełnie niewiarygodnie używane, ale do tego dochodzi się albo klasztorem Shaolin, albo jakimś takim sympatycznym, rozbawionym rodzajem prób, które dla nas bardziej są, ja myślę, naturalne. Także jeszcze uczyłem się takich różnych możliwości kreatywnych, że nie ma jednego sposobu na bycie artystą, a przede wszystkim performerem w sztukach performatywnych. Dla mnie najważniejszym wydarzeniem, a przede wszystkim spełnieniem marzeń jest zaproszenie do Wrocławia zespołu Sankai Juku. To są najwybitniejsi artyści z Japonii, którzy od 50 lat tworzą teatr, który zrewolucjonizował sztuki performatywne. Oni są w stanie opowiadać o wymiarach duchowych, metafizycznych człowieka za sprawą niesamowitych tańców, ruchów, obrazów, spektaklu. To jest spektakl, do którego nie trzeba w ogóle rozumieć żadnego języka japońskiego, polskiego czy angielskiego. Nie ma tam słów. Są poruszające obrazy, moim zdaniem, o uniwersalnym wymiarze. I te obrazy są oświetlane setkami świateł. To będzie prawdopodobnie największe widowisko, jakie my tu pokażemy we Wrocławiu. Ono będzie w operze. Więc zderzenie tego najbardziej awangardowego teatru, a jednocześnie bardzo dostępnego, bo to się rozumie, tu nie trzeba być przygotowanym, jakiejś edukacji nie trzeba, żeby to odebrać, bo to jest o człowieku, o jego fundamentalnych problemach i te ich poruszania tymi ciałami bardzo dla nas egzotyczne, one jakieś wibracje w nas powodują, że my nie wiemy jak, ale to odbieramy. Więc bardzo polecam w zderzeniu z tą piękną operą, wnętrzem wrocławskiej opery, to będzie naprawdę przeżycie, bo to będzie jeden z najbardziej niesamowitych spektakli, jakie Państwo w życiu zobaczycie.